Witam was w mojej kuchni. Dzisiaj mam, dzisiaj robię tarta albo kisz. Nie, to, to chyba tarta. Tarta z y, porem. I na razie się zrobimy ciasto. Tu mam tak dwieście pięćdziesiąt gramów mąki normalnej, zwykłej, tej białej. sto pięć, sto dwadzieścia pięć gramów masła, masło jest zimne z lodówki, pokryła się na małe kawałki już. Jedno jajko, takie rozwalone już. Um, I tu młode szczypta soli i szczypta pieprzu. I z tych, z tych składników się wyrobia teraz ciasto, zrobię kulkę, zawina we folia i dom do lodówki na godzinę. I do naszego, do naszej tarty ciąg dalszy potrzebujemy, e, ja tu mam trzy sztangi seleru, nie seleru, pora. E, pociągnę się na już takie prążki, na takie plasterki, prążki, umyłach to już. Um, no, fajnie to umyłach, wysuszyłach troszkę. Tu ma jedna cebula, już mało, na małe, pokrojona na małe kawałki, jeden czosnek posiekany na małe kawałki, jedna marchewka potarta na grubych oczkach, na tarce o grubych oczkach. I potem bym potrzebowała do tego sól, pieprz, czerwoną papryka, to tu do patelni. I do sosu. Tu do sosu będę potrzebować e, e, kubek kwaśnej śmietany, to jest dziesięć procent, może, możecie wziąć też osiemnaście procent, e, ale ma być kwaśna śmietana. Tu ma gdzieś tak sto mililitrów śmietany kremówki, jeszcze do tego dom pieprz, sól, y, sól, pieprz, czerwoną papryka. Tu ma sto, y, sto gramów, może nawet więcej, y, sto pięćdziesiąt chyba, potarty ser żółty i połowa z tego pójdzie do tej śmietany, do tego sosu śmietanowego, a połowa, no, część pójdzie tak na górę. I tu mam taką szynkę szwarcwaldzką, um, wędzoną. Z tego się wezmę tak gdzieś może trzy plasterki, pokroję na malutkie kawałki i wymieszam z tym sosem, ale to nie musi być koniecznie, jak ktoś nie chce, to nie musi. A jak już chcecie, albo nie macie takiej szynki, to możecie boczek dać, albo tę taką malutką szyneczkę w kosteczka posiekaną. No aha, i jeszcze dwa jajka będę potrzebować do tego sosu. Muszę się to zaraz tu dać. No przecież posmaza, podsmażę te trzy składniki na patelni. Cebula, marchewka i pora. W razie jak e, koniecznie dać tu tak dwie, trzy łyżki wody, żeby to tak fajnie e, się zeszkliło wszystko. Tu mój już olej rozgrzony.
Tak długo to podpiec. Ja tak się zostawiam dwie trzy minutki, tak to na tuki piec na niewielkim ogniu. I potem do te dwie trzy łyżki wody i to tak będziemy pomalutku gotować, no, aż się to zeszkli. A potem się doprawia solo, pieprz i czerwonej papryku, tak po szczypcie. Po pół łyżeczki, no, musicie, musicie na potem posmakować. Teraz się te sosy, ten sos robię do tej śmietany, syr, jajka do tego, ten szpek, znaczy boczek. Doprawia się to, wymieszam. Połowa z tego syra. Tak to ma być podpieczone, no podgotowane troszkę. Um, no. Mnie to już tak smakuje. Eee, jakby za mało soli, doprawcie się tak troszkę. Ten sos też się musicie doprawić. Eee, ja już przełożę do innej miski, żeby mi to wystygło. Bo muszę potem i tak i tak jeszcze czekać na sos, na ciasto. A to się potem wymiesza z tym sosem, a żeby nie było za gorące, to się to troszkę wychłodza. Tu teraz forma, ta tarta dwadzieścia cztery centymetry, dwadzieścia cztery centymetry średnicy. Teraz posmaruję się masłem i wyłożę się te ciasto.
Teraz tu się zrobię y, dziurki widelcem, żeby mi to tak nie urosło i się to podpieka dziesięć minut we sto osiemdziesiąt stopni góra dół. W międzyczasie się wymiesza ten syr, y, sos z, z porym. Mnie to ciasto tu troszkę urosło po tych dziesięciu minutach ja to przycisnę trochę tu łyżką, jak się dał. Chociaż teraz tu do ta pora tu posypię syrem. Dobra, prawie całe mi wlazło. Macie większą formę, to się weźcie większą formę. Teraz tu dół syr. I to było pieczone we sto osiemdziesiąt stopni góra dół, bez termoobiegu, tak gdzieś czterdzieści minut. I potem to zostawcie um, wystygnąć tak gdzieś dwadzieścia minut, zanim będziecie to kroić. To wtedy się fajnie to wszystko zwiąże i będzie się fajnie kroić. No i bardziej wystudzone. Smakuje też na zimno. Ok, do pieca. Tak, moja tarta jest dwadzieścia minut z piekarnika. Pół godziny temu wyciągła z piekarnika, teraz ją przetnę. Tak fajnie wyglądał. Pachnie fajnie. Mm. Teraz się spróbuję. Mm. Pyszne. To jeszcze trochę gorące. No lepiej to smakuje, jak to takie letnie już. I zimne. Zimne też bardzo smakuje. Pierwszy raz jak to jadła, to to było zimne. Mm. Dobra. Myślę, że się filmik podobał i recepta. Mm. I do następnego razu. Cześć!